Jestem absolutnie zagubiony w tej grze. Jestem stuprocentowo teraz zagubiony, ja nie wiem, co się dzieje, to jest jakieś ciasto. Cake is a lie. Typo mnie zauważył stąd. Co za koleś? Mogę to powyłączać? Or something? Bo to chyba przełącza staw związany z tymi moimi światełkami. Tak mi się tylko i wyłącznie zdaje. Więc czysto teoretycznie mógłbym wziąć sobie pudełka tutaj na górę. Pudełka są w stanie chyba to trochę przyblokować, ale potrzebuję ich tutaj w opór. Więc wiecie co, zostawię tutaj parasolkę. Zostawię tutaj ten klucz. Zostawię tutaj to. Idę po te pudła. Zniosę ich, ile się da. Dobra, widzę kilka opcji. Albo możemy pozasłaniać to, co raczej nie wydaje się być dobrym pomysłem, bo to nie za bardzo działa. Albo możemy podlać te roślinki, żeby one urosły, co się wydaje durne, ale... Hey, it's Hello Neighbor. It's Hello Neighbor. Okej. Fajnie. A co mam z tym zrobić? To co to za pomieszczenie? Jeszcze nie wiem. Się dowiem. It's not that easy anymore. Czemu? Czy się nie narzekam, bo jest zabawniej, ale... Okej, to można jego monitoring wyłączyć. O, rozumiem, dobra. Ja wyłączyłem jego monitoring. Cały. Tu jest jakaś dźwignia. Czy mogę w to rzucić? No problemande. Co się zmieniło? Wait, what? Co tu się zdarzyło? Ta ściana się cała otworzyła. Okej. To może być przydatne. Tutaj do góry jest jeszcze wejście, ale potrzebuję pudeł.
Udało mi się uciec, udało mi się, udało mi się uciec. Ciii. Otworzyłem sobie przejście. Muszę wejść tam na górę. Potrzebuję tych pudeł w opór. Raz, dwa, trzy. Teraz też jestem niewidoczny, jak siedzę dłużej. Czemu mi to zostało? Ale dziwne. Zobaczmy, czy to teraz działa. Albo to są błędy, albo to faktycznie działa. Co się dzieje? To serio tak ma działać? W sensie, czy ja przez tą minigierkę zdobyłem taką zdolność? Ej, to jest overpowered. To jest totally overpowered. Dobra, załatwione, jesteśmy. Żaden problem. A to się odbija napis z tyłu. Tędy do góry nie przejdziemy, bo to jest ten teren, w którym byliśmy przedtem. Potrzebuję to załączyć, prawda? No. Poczekamy, aż przyjedzie z powrotem. Ale przynajmniej nam poniszczył te tory. Tu jakiś generator jest do tego. Co tam jest? Zaraz, bo mnie to potrąci przecież za chwilę. Jak tak dalej pójdzie. Ten tam gdzieś biega jak porypany. Dobra, tutaj przejścia są porobione teraz. Świetnie. Tego potrzebowałem. Tą kolejkę trzeba będzie później zatrzymać. Bo mnie będzie mogła potrącić, jak tak będę sobie łaził, ale... O, nie mam nawet latarki. Źle. Nie, źle, źle, bardzo źle. Oh shit. Ja pierdzielę, się zesrałem. Ej, nie wiem teraz do końca, co robić. Ten generator idzie chyba między przyciskami a tą bramą podnoszoną, którą chcę właśnie powstrzymać, bo tam może ten łom być. I generalnie od tego generatora nie ma jak się dostać.
Słuchaj, bo mogę, mam cię dość. Zniszczyłeś mi życie, ja zniszczę tobie mieszkanie. Dom. Whatever. Wszystko ci zniszczę. Ciebie też zniszczę. Jako że się pogubiłem, poszedłem sobie troszeczkę poczytać, co tu jest do roboty. I przeczytałem mniej więcej, znaczy się, jakichś dużo wskazówek nie ma, bo jest wszystko to, co było. Znaczy się, na wskazówkach jakichkolwiek. Nie znalazłem nic nowego. Poza tym, że zastanawiałem się, co zrobić z tymi roślinkami u góry. Okazuje się, że tak bardzo w skrócie, one nie mają rosnąć przez jakiekolwiek podlewanie czy coś, tylko przez, uwaga, gramofon. Tyle się dowiedziałem. To może być bait. A może nie być bait, bo jakiś gramofon jest tutaj. No tylko ja nie rozumiem, co mam z tym zrobić. Czemu się w wodzie nie da pływać? Także tak, ten gramofon definitywnie ma moje zainteresowanie. Skoro jest zaczepiony na tej desce, to może trzeba go od tej strony pizgnąć. Postarajmy się zrobić cokolwiek. W sensie jest, załóżmy ten... No właśnie zrobiliśmy. Właśnie zjebaliśmy to, na co pracowałem tak bardzo długo. Świetnie. Zajebiście, jestem najlepszy. Zróbmy cokolwiek, powiedział Eleven, psując wszystko. Wszystko musi mieć jakiś sens. Nie wyskakuj, no co? Co, typie? Typie, co robisz? What did you do? What the fuck did you do? Bitch. Bitch. What? Wsadź sobie ten klej w dupę. W dupę se go wsadź. Myślałem, że jestem niewidoczny. To nie jestem pewien, czy to ma tak działać, czy to był błąd. Już nie wiem nic. Czy tu jest odtwarzacz wideo z kasetami? Ale chyba to nie działa. O, okej, typo się wspina. Typo się tutaj wspina, nie chcemy go. Idziemy sobie stąd.
Dobra, więc potrzebujemy tego gramofonu czy coś. Czy jego właśnie... Chyba go właśnie pizła jego własna kolejka. Mam jakiś gramofon. Dobra, okej, czekaj, czy to jest ten gramofon? Muzyka z tego! Teraz nie słyszycie prawdopodobnie. Muzyka z pierwszej tej, z pierwszej alfy. Znaczy nie, z drugiej? Nie wiem której. Z czołówki do drugiej alfy chyba to było. Z tego tutoriala. Dobra, na górę jak przejdę, to co będzie? Bo chciałem tu przedtem doskoczyć, ale mi się nie udało. No, chyba nie jest mi dane się teraz dowiedzieć, co tam jest. Tu jest ta kukiełka. Prawie. Jeżeli to faktycznie będzie rozwiązanie tej zagadki. Bitch what? Chwila. To serio jest gramofon. Naprawdę to było to? A teraz są wszystkie wyłączone, czyli trochę na odwrót zrobiłem. Dobra. Cyk, cyk, cyk i jeszcze raz cyk. Powinno być wszystko ok teraz. Dobra. Jeżeli tam będzie łom, to teraz pozostaje nam tylko... Tam był... Właśnie, zapomniałem totalnie o generatorze i wyłączaniu tych. W sensie o lodówce i karcie. Czy tu będzie łom? Jeżeli tutaj nic nie będzie... Czy tutaj naprawdę nic nie ma? Glob jest, ale co ja mam z nim zrobić? No nie, tutaj jest tysiąc jakichś zagadek dziwnych. Tu nie ma... Nie będzie łomu, prawda? Wiem, co prawdopodobnie mam zrobić z tą piłką do koszykówki, ale z globem? Ja się chyba zagubiłem. Tak proper się zagubiłem. Nie wiem, co ja robię teraz, ale jeżeli to ma nam coś odblokować, to spróbujmy. A to jest pułapka jakaś, co ją wyrzuciłem, dobra.
I nic się nie dzieje, prawda? Absolutnie nic się nie dzieje. Okej, słuchajcie, bullshitu jakiego się teraz naczytałem, to jeszcze tak wielkiego w życiu nie widziałem. Czekajcie, bo jeszcze zbieram myśli. Tutaj się nie da... Ta gra przestała mieć jakieś logiczne rozwiązania. Co za tymi drzewkami są jeszcze jakieś drzwi, czyli tutaj potrzeba tego drugiego gramofonu, który pewnie gra inną muzykę i się zmniejszają. Dobra. Ale co ja miałem mówić, to fakt jest tego, że żeby odblokować generator, który służy do włączenia i wyłączenia lodówki, który zasila lodówkę. No fajnie. Okej, po pierwsze są podobno jakieś puzzle z tym globusem, tak jak sądziłem. Jest też zagadka z tymi ciastami, co teraz właśnie zebrałem. Ale nie tego szukałem, bo... O, tutaj to zostawiłem. To fajnie, bo to może być przydatne. To zostawię tutaj, bo mi już nie jest za bardzo potrzebne. Ten klucz nawet nie wiem, czy klucze są potrzebne jakkolwiek w tej grze już. To pomieszczenie tutaj. Przy tej drabinie. Zaraz się tam spróbujemy dostać jakoś. Ja jestem zagubiony, próbuję się dostać w konkretne miejsce tamto... What? <laughs> Co za typ? On tam na mnie czekał, on tam kampił. Tam, gdzie były zamknięte drzwi, muszę je przepchnąć po pierwsze pudłami, żeby jakoś tam przejść, bo je się da otworzyć podobno, tylko to jest jedyny sposób. Dobra, niech im będzie, okej. Okej. Plus dodatkowo tam jest zagadka, która umożliwi nam odblokowanie tego generatora. W iście popieprzony sposób. Okej, chcemy się dostać tu i tutaj. Good. Dobra, to wiemy już, że najlepiej z torów. Mamy jedno pudło. Szlak. Najwyraźniej się udało. Jakkolwiek. Okej. Nie domyśliłbym się, że to tak można zrobić. Niepotrzebna mi druga latarka. A tutaj już za cholerę nie wiem, co jest. Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj podobno trzeba poprzestawiać jakieś rzeczy w odpowiednich miejscach. Poukładać tutaj, żeby ten generator się odblokował. Że co? Spróbujmy postawić tutaj deskorolkę tam, co tutaj jest, bo to były jakieś rzeczy stąd podobno. Niech będzie ta piłka do koszykówki.
Niech będzie poduszka. Niech będzie kubek. Chociaż nie wiem, czy na tym zadziała. Ja nie mam pojęcia, ale to jest głupie. No nie. Ja nie rozumiem. A tego typa też będę potrzebował. Tylko nie mam pojęcia, jak go zdobyć. Okej. Coś jest tak, coś jest dobrze. Ej, dobrze. Dobrze! Okej. Mamy ten gramofon do zmniejszania tego czegoś. Czyli teraz musimy znaleźć to miejsce, gdzie były te niepotrzebne roślinki, a ja nie pamiętam za cholerę, gdzie to było. Pizd. <laughs> Okej. To tutaj. Tylko czy to zadziała? <laughs> No tak, co innego mogłoby puścić. Fajnie, że zostawili te stare utwory gdzieś. Niech to już zmaleje do końca. Te zagadki tutaj są chore, okej? Są absolutnie popaprane. Co tu jest? Żarówka? Ale... Co? Po co? Do czego? Ja pierdzielę, zamiast odpowiedzi same zagadki są.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.